Mm, niebywały bukiet, łagodne rozwinięcie i zaskakujący finisz. Nie sądzisz?
Niespecjalnie znam się na winach.
No to najwyższa pora, byś zaczął się znać. W końcu winnica Corvo Bianco należy do ciebie. Zastanawiałeś się w ogóle, co zrobisz z faktem posiadania winnicy? Odwiesisz miecze na kołek i poświęcisz się pielęgnacji winorośli?
Jeszcze nie wiem.
Może kiedyś skusi mnie żywot poczciwego plantatora. A może, kto wie, będę wolał wiedźmiński szlak i patrzenie nocą w gwiazdy nad traktem w towarzystwie potworów?
O, powiało poezją, co oczywiście przywodzi na myśl Jaskra. A pamiętasz, jak siedzieliśmy kiedyś całkiem niedaleko stąd, schowani w jaskini, a wokoło szalała śnieżna zamieć?
Jak mógłbym zapomnieć? Ruszaliśmy wtedy ratować Ciri z łap Vilgefortza.
Tak, choć akurat epizodu z Vilgefortzem nie wspominam najlepiej. A z tego, co pamiętam, to i nasz poprzedni pobyt w Beauclair był, rzekłbym, spokojniejszy.
Wtedy wydawało nam się, że to takie księstewko z bajki, którym jedynym problemem jest nie dość duża piwniczka na wino.
Pozory, Geralt, pozory zwyczajem mamunów i Dopplerów mylą. A właśnie, nigdy nie powiedziałeś, co właściwie stało się z Vilgefortzem.
Zabiłem go, ale przyznaję, nie było łatwo.
Hm. No i co? Koniec.
Ach, nie chce mi się teraz nigdzie ruszać. Posiedźmy tu jeszcze trochę, druhu.
Posiedźmy, przyjacielu, posiedźmy. Byliśmy świadkami, a niejednokrotnie sprawcami rzeczy ważnych, doniosłych. Po tym wszystkim <laughs> chyba należy nam się odrobina wytchnienia.
Tak, należy.
<laughs> No i koniec.
Zapraszam na streama.